Witamy w Panoramie Szkolnej. Amelia Romanowska Zapraszamy do oglądania.
i Monika Borowik.
W październiku nasi pierwszoklasiści oficjalnie zostali przyjęci w poczet uczniów Szkoły Podstawowej nr 15.
Uczniów pasował pan dyrektor Roman Kotarski.
Książka ciężka i ważna, bo nauka to sprawa poważna. Teraz wstawać rano już
My, uczniowie Szkoły Podstawowej nr 15 imienia Jana Pawła II w Lublinie ślubujemy.
10 listopada 2023 roku w naszej szkole obchodziliśmy 105. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości.
Akademię przygotowała klasa 6B.
Witam Was. To ja, Polska, Wasza ojczyzna. Na przestrzeni tysiąca lat.
Własne rządy. Polska została wykreślona z mapy świata, ale pozostała w sercach i umysłach Polaków.
Musimy pamiętać, że święto niepodległości to najważniejsze święto w naszym kraju. Musimy pamiętać o tych, którzy oddali życie za to, żebyśmy my byli wolni. Ale musimy również pamiętać o tym, że nic nie jest dane na zawsze. Że wy codzienną pracą, codzienną nauką również walczycie o to, żebyśmy my byli wolni.
30 listopada uczniowie naszej szkoły wzięli udział w zabawie andrzejkowej.
Hasło tegorocznej potańcówki to Biały Bal.
Pięknie w
5 grudnia w naszej szkole odbyła się akcja Gwiazdka dla ucznia.
Nauczyciele, uczniowie oraz rodzice rozegrali mecze siatkówki o puchar dyrektora szkoły.
Zebrane dary zostały przekazane w postaci paczek do potrzebujących rodzin naszej szkoły.
Grudnia w naszej szkole obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Osób z Niepełnosprawnościami.
Z tej okazji odbyła się akademia, którą przygotowało Szkolne Koło Integracji.
3 grudnia obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Osób Niepełnosprawnych, dlatego postanowiliśmy tę kwestię Wam nieco przybliżyć.
Posłuchajmy przygotowania specjalnej piosenki przez klasę pierwszą B.
Sza, cicho sza, zbliż się do niej. Bliżej i bliżej i bliżej i bliżej masz do niej.
Nie wszystkim dane zdrowie i sława, nie możesz w życiu wszystkiego mieć.
Poniedziałek pokazałem ci. Wyjechać poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota.
Utrudnia mi zabawa z wami, ponieważ nie rozumiem reguł, który uniemożliwia mi przyjazd z wami, bo samotny, są ten posąg okropny.
To zaakceptowany. Proszę, naucz się swoich.
Mamy to! Kolejna inicjatywa budżetu obywatelskiego stoi przy naszej szkole.
Pan wiceprezydent Mariusz Banach, radni, rodzice i pan dyrektor dokonali uroczystego przecięcia wstęgi mobilnego boiska.
Bardzo serdecznie Państwa witam na uroczystym otwarciu boiska mobilnego. Pierwszego takiego w naszym mieście, pierwszego takiego w naszej dzielnicy. Wszystkim rodzicom, ponieważ to oni głównie głosowali na to boisko. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję, że ono powstało. I dzięki Wam, no nie tylko nasi uczniowie, ale również mieszkańcy okolicznych bloków, tak, czy na przykład członkowie Akademii Piłkarskiej Bronowice mogą również korzystać z tego boiska. Ja bardzo serdecznie poproszę, przede wszystkim chciałbym powitać wszystkich, przede wszystkim pana prezydenta Mariusza Banacha.
Pana Leszka Daniewskiego, przewodniczącego Rady Miasta Lublin i pana Piotra Chodunia, radnego miasta Lublin.
Zdejmę czapkę, bo może jestem nierozpoznawalny.
Chciałbym również powitać oczywiście pana Marcina Rybickiego, przedstawiciela Kuratorium Oświaty w Lublinie. No oczywiście witam panią naszą radną dzielnicową, panią Beatę Subałę.
I jeszcze tutaj radnego naszego, tak było? Było. Jak stary nie
Wszystkich radnych dzielnicowych. Bardzo się cieszę, że państwo ze mną są tutaj dzisiaj. Witam oczywiście dyrektorów okolicznych szkół. Zauważyłem tylko pana Kamila, ale... O, no właśnie, dzień dobry. Pani dyrektor Szkoły Podstawowej 31, dzień dobry.
32. Ale jest 32.
32 też jest.
O, jest pani dyrektor Gęca. Dzień dobry, pani dyrektor. No właśnie, witam was również serdecznie. Witam oczywiście również wszystkich nauczycieli, rodziców i innych zaproszonych gości.
Udało się.
Tego samego dnia w naszej szkole odbyły się jasełka.
Do szopy, do szopy wszyscy, kto
Nam w tej drodze Bożego Syna.
Patrzy się w tę gwiazdę na tym niebie lud. Niech czeka w milczeniu, niech czuwa, bo spełnia się cud.
Ten światłością świata.
Pokoju przekażcie sobie znak.
Proszę Państwa, dziękujemy bardzo serdecznie za uwagę. Dziękujemy naszym wspaniałym artystom, uczniom klasy pierwszej B.
Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz.
Która tu jest zgromadzona. Chciałabym wszystkim Państwu, którzy przybyli dzisiaj na naszą uroczystość, również złożyć serdeczne życzenia błogosławieństwa Bożego, wszelakich łask na te nadchodzące święta i na cały zbliżający się następny rok. Wszystkiego dobrego.
A teraz zapraszamy na pogodę.
Dzień dobry, z tej strony Wasze pogoda, czyli i Alicja.
Majda
W najbliższym czasie pogoda będzie raczej ponura.
Temperatury będą dość zróżnicowane, mogą wynosić od 10 stopni na plusie do minus 5 stopni.
Będą występować opady i za bardzo obfite.
Dziękujemy i życzymy miłego dnia.
Z okazji świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam szczęścia,
zdrowia, wszelkiej pomyślności
i wymarzonych prezentów.
Wesołych świąt i szczęśliwego Nowego Roku!
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia cała nasza redakcja życzy wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku! To wszystko w dzisiejszym odcinku.
To wszystko w dzisiejszym odcinku.
Bajo jajo!